Siemano, ja jestem Bobson, witam was na moim kanale i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Lepszy spadek niż upadek. Jak widzicie, wracam sobie właśnie bizonkiem na gospodarstwo z moim nowym nabytkiem. Kupiłem sobie w końcu przystawkę do kukurydzy, ale o tym pogadamy za moment, bo na samym początku chciałbym wam bardzo podziękować za aktywność pod ostatnim odcinkiem na moim kanale. Naprawdę zrobiliście tam super robotę. Jestem mega pozytywnie zaskoczony i naprawdę dziękuję wam za to bardzo, bo nabiliście tam naprawdę ogromną ilość łapeczek, także bardzo fajnie, że taka aktywność tutaj na kanale się pojawiła. No i mam nadzieję, że taka aktywność utrzyma się tutaj dalej, że również pod tym odcinkiem bardzo wiele tych łapek się pojawi, na to liczę, no także nie zapomnijcie też tutaj tych łapeczek pozostawiać. No a ja sobie już właśnie tutaj na gospodarstwo dojechałem. Pozdrowienia dla mojego widza Mateusza, który tutaj się zaoferował w komentarzach, że ma do sprzedania przystawkę do kukurydzy do bizonka właśnie za 2800 zł. No i tą przystawkę sobie właśnie od niego zakupiłem. No przystawka jak widać używana, troszkę pordzewiała, wiadomo, ale w 100% sprawna. Także myślę, że zrobi tutaj fajną robotkę u mnie na gospodarstwie. No i postanowiłem sobie zajechać bizonkiem, kawałek drogi było, no trochę się tutaj najechałem, ale z tego względu, że najwygodniej mi było tą przystawkę właśnie sobie tak przyprowadzić bizonem. No wiecie, jeżeli bym to miał na lawecie, no to musiałbym jakąś ładowarkę do tego skołować, żeby to po prostu na tą lawetę wrzucić i żeby to rozładować z tej lawety. A to też jakieś dodatkowe koszty, też by to było troszkę problematyczne. No wiecie, Władkiem na pewno bym tej przystawki nie dźwignął, bo jest ona za ciężka, także postanowiłem sobie no troszeczkę przejechać tym bizonkiem. Zrobiłem sobie taką dłuższą wycieczkę, ale wszystko się udało, no wróciłem na gospodarstwo, no jest mój nowy nabyteczek. No jak widzicie, czterorzędowa przystawka do kukurydzy. Także będziemy sobie kosić tę kukurydzę prawdopodobnie dopiero na kolejnym odcinku. No bo jeszcze teraz nie dojrzała, mimo że już mamy październik, to jeszcze nie jest do koszenia. No w innym kolorze, kolor miodowy, też bardzo ładny. No może w przyszłości się przemaluje cały kombajn i przystawkę, żeby wszystko było w jednym kolorze, ale to zobaczymy, czy jakiś remoncik tutaj będzie tego sprzętu. Na razie bizonka sobie tutaj zostawiamy, no a w dzisiejszym odcineczku wykopki ziemniaków. Już sobie tutaj troszkę nakopałem, bodajże 3 przyczepy już zwiozłem tutaj stąd, także Władek sobie lata z Bolko. No a jeszcze Skosiłem sobie łąkę, pozgrabiałem to wszystko i chcę ten pokos zrobić na kiszonkę. No nie był ten pokos jakiś super duży, ale postanowiłem to jeszcze teraz w październiku skosić, żeby chociaż trochę tej trawy zebrać. No i wiecie, sprasuję sobie to teraz w okrągłe belki i zadzwonię po prostu do sąsiada, żeby mi przyjechał z owijarką owinąć te belki. No nie wiem, zobaczymy, ile ich tutaj w ogóle da. Powiem wam, że jeżeli tutaj będą trzy beleczki z tego, no to będę szczęśliwy, a fajnie nawet jakby ich było więcej, także zaraz zobaczymy, ile tego będzie. A tutaj jeszcze zapomniałem wam pokazać na ostatnim odcinku jedną rzecz, którą sobie tutaj sprawiłem. Kupiłem sobie do Mausera taki dystrybutor, taką pompkę do paliwa tutaj, także postawiłem sobie tutaj tego Mausera na paliwo. No z tego względu, że co chwila było trzeba jeździć do sklepu czy tam stację po paliwo, a już tych maszyn trochę więcej jest, no więcej tego paliwa spalają, także postanowiłem sobie taki zbiornik na paliwo tutaj zrobić na moim gospodarstwie z Mausera. No i wiecie, tam 1000 litrów paliwa teraz sobie mogą mi przywieźć i po prostu na bieżąco, jeżeli mam potrzebę, no to sobie podjeżdżam i na gospodarstwie te ciągniki tankuję. Także myślę, że fajne rozwiązanie. No i ja sobie już tutaj wskoczyłem do 60. Prasę już tutaj mam podpiętą, także lecimy sobie na sam początek sprasować tutaj tą trawę. No sam jestem ciekaw, ile tych beleczek tutaj da. Trawa nie była wyrośnięta w najwyższym stadium, także nie spodziewam się tutaj jakichś kokosów, ale wiecie, zawsze coś, a takie belki owinięte mogę sobie gdzieś tam pod płotem ustawić i one tutaj sobie mogą leżeć w razie, jeżeli by mi brakowało kiszonki z kukurydzy. Także myślę, że całkiem fajne rozwiązanie. No swojej przystawki, nie swojej przystawki, tylko swojej owijarki się jeszcze nie dorobiłem, no ale na pewno będę miał w planach taką owijarkę sobie kupić. No już też o tym wspominałem, że chciałbym sprzedać Orkana i właśnie w zamian za Orkana kupić sobie taką owijarkę do belek. Takie rozwiązanie z owijaniem będzie tutaj dla mnie na pewno wygodniejsze. Nie będę musiał stawiać drugiego silosu na kiszonkę. No bo wiecie, tak mógłbym postawić jeden większy silos, no ale nie ma sensu, jeżeli skoszę kukurydzę na kiszonkę, to potem bym to musiał wywozić albo gdzieś w inne miejsce przekładać, a tak w takich belkach okrągłych, no to niezależnie od tego, czy silos mam zapełniony, czy pusty, no to mogę sobie tą kiszonkę tutaj z trawy ogarniać.
Także myślę, że takie rozwiązanie z taką owijarką no, będzie całkiem fajnie tutaj wyglądało. No i już druga beleczka wyleciała, także myślę, że troszkę tutaj tych belek będzie. 3 na pewno. Ale no, spodziewam się może 4-5 belek. No zobaczymy. Także całkiem fajnie. Zawsze to jakieś tam dodatkowe zapasy. No tutaj ziemniaków do kopania całkiem spore pole. Także trochę tej roboty jest z tymi wykopkami. Trzeba się tutaj dosyć sporo najeździć z tym kombajnem. No jak wiecie, Bolko tylko jeden rządek wykopuje, także no robotki jest, no nie ma co ukrywać. Ale mam nadzieję, że taka ilość ziemniaków też pozwoli mi jakieś fajne pieniądze tutaj zarobić. Także wszystko się okaże przez zimę, ile tam za te ziemniaki, za sprzedaż tych ziemniaków padnie pieniędzy. No już będzie trzecia beleczka, także bardzo fajnie. Już to, co oczekiwałem tutaj z tej łąki, to już zostało osiągnięte. No troszkę tutaj było na początku w prasie jeszcze słomy. Nie wyczyściłem całkiem tej prasy, po prostu dobiłem sobie tą belkę tutaj sianem, także no nie były to pełne 3 belki tego siana. No ale wiecie, jeszcze tutaj na pewno jedna beleczka wpadnie, czyli 4 belki. Zobaczymy, czy tą piątą się uda tutaj ukręcić, czy nie. Fajnie by było. Ale to się okaże za moment. Tego, co tam patrzyłem na pola, no to na pewno jeszcze będę miał dwa kawałki do wapnowania. Chodzi tam o kawałek, który jest po owsie. No i tutaj ten kawałek po kukurydzy. No ale to jak widzicie, tutaj jeszcze kukurydza nie skoszona, także dopiero po skoszeniu tej kukurydzy będę się tutaj mógł zabrać za to. No i poza tym najpierw wolałbym to pole zaorać i dopiero potem po oranym wapno rozsypać i uprawić. Także 4 beleczki tutaj już mam. No jeszcze jeden pokos do przejechania. Prawie 50% w prasie. Także całkiem możliwe, że 5 belek tutaj uda mi się zrobić z tej łąki.
No, czyli jednak nie taki mały ten ostatni pokos w tym sezonie tej trawy. Jednak coś tu tego dało, także bardzo fajnie. I prawo, no. Proszę bardzo, piąta beleczka. Jeszcze kawałek tutaj mi zostało tego pokosu. Także fajnie, będę dzwonił teraz do sąsiada po nagraniu, żeby mi po prostu przyjechał te beleczki owinąć. Ja sobie je gdzieś tutaj przepchnę na bok. No i tam sobie będą mogły leżeć i czekać na swoją kolej. Wiecie, może akurat sąsiad też pojedzie gdzieś owijać do siebie. To po prostu po drodze, żeby tutaj zjechał. 5 beleczek, no to to raz, dwa pójdzie, także myślę, że nie będzie miał z tym problemu. Dobra, ja mam sprasowane, także prasę sobie odstawiam pod wiatę z powrotem. No i lecę do Władka i jeszcze troszkę tych wykopków teraz wam pokażę. Wiadomo, nie będę nagrywał całości, no bo moglibyście tu kilka godzin ze mną spędzić. Ale myślę, że tam jakieś kilka przejazdów postaram wam się tutaj nagrać, żebyście też coś z tej akcji zobaczyli. Dobra, 60 sobie gaszę. Prasę mogę porozpinać. No a 60 niech sobie tutaj stoi, tu mi nie będzie przeszkadzała. Także ja sobie lecę do Władka. No czwórka z przyczepą tutaj do odwozu tych ziemniaków. Wiadomo, z jedną przyczepą no to nie ma co robić za bardzo. No ale tu nie ma sensu dwóch przyczep zapinać, bo pole obok gospodarstwa. Także bez sensu by było te dwie przyczepy targać tutaj. No i za każdym razem się nimi rozczepiać, żeby to wsypać wszystko tutaj do piwnicy. Także z tą jedną przyczepką wystarczająco tutaj to idzie ogarnąć. Ok, tutaj sobie cofnę. No i lecimy z tymi wykopkami. No tutaj się też posłużę GPS-em, żeby po prostu prosto w tych rządkach jechać. Na pewno jeszcze na łąkę będę musiał ponawozić. Nie wiem, czy obornikiem, czy gnojowicą, ale którejś z tych rzeczy.
No a jeżeli chodzi o gnojowice, to byłem sobie też na usługach. U jednego sąsiada jedno pole ponawozić gnojowicą, także jakiś pieniądz dodatkowy tam wpadł. No jeśli chodzi o usługi, no to jeszcze byłem na żniwach soi u dwóch sąsiadów. Dwa pola soi miałem do skoszenia, także za to też jakieś pieniądze tam sobie zarobiłem. Już na pewno widzieliście w statystykach na początku odcinka, ile tam dokładnie zarobku z tego było. No i tutaj teraz ziemniaki będę miał wykopane, także będzie się można brać tutaj za dokończenie tej rozbudowy gospodarstwa. I tak jak mówiłem, chciałbym tutaj właśnie tą dróżkę sobie poprowadzić aż tam do asfaltu, tak jak teraz to ładnie widać tam po tym wykopanym pasie ziemniaków. Myślę, że taki wyjazd z gospodarstwa z tej strony będzie fajnie wyglądał, no i też może mi się przydać, wiecie, czasami z przyczepami wyjechać, no to żeby się nie cisnąć tutaj przez środek gospodarstwa, no to można sobie będzie tutaj bez problemu wyjechać naokoło, objechać całe gospodarstwo. Więc myślę, że też to będzie fajnie wyglądało. A jak tutaj jestem w tym miejscu, to jeszcze wysiądę, jeszcze jedną rzecz wam chcę pokazać. No i jeżeli tutaj bym miał ten dojazd, no to zobaczcie, tutaj mam ogrodzenie i tak jak no widzieliście tutaj jakieś maszyny sobie stawiam zawsze między tymi budynkami. Tutaj teraz dwukółka stoi. No myślałem o tym, że jakbym sobie wyciął to drzewo, ten płot troszkę tutaj rozwalił, może go przedłużył tutaj w tym miejscu, pociągnąć sobie płot w ten sposób, prosto do chlewa, do ściany tu, a tutaj zrobić sobie jakąś małą bramę. No i mieć z tej strony też jakiś wyjazd z gospodarstwa, także myślę, że mogłoby to też fajnie wyglądać, także zobaczę, jak już będę miał zrobioną tą dróżkę tutaj, no to wtedy zobaczę właśnie, jak to będzie tutaj wyglądało i być może taka brama, taki dodatkowy wyjazd z gospodarstwa tam w tym miejscu się jeszcze pojawi. No ale zobaczymy jeszcze, jak to wszystko będzie wyglądało. Ok, tu mam zbiornik zapełniony. Także zmieszczę się tu tą czwórką teraz. Może sobie jeszcze troszkę cofnę Władkiem.
Trochę tutaj damy do tyłu. Najlepiej jakbym się tutaj złamał od razu czwórką w lewo i sobie prosto tu podjechał, ale nie wiem, czy mi się to uda. Chociaż może powinienem się tutaj zmieścić. Dobra, pszczółki pięknie mi przez ciągnik przelatują, także klimat jest. Dobra, tutaj, a bez problemu się tutaj wyrobię. Także fajnie, tutaj sobie podjeżdżamy. Pyk. No i sypiemy kolejny zbiorniczek ziemniaków nakopany. Konkretny plon tych ziemniaków w tym sezonie będzie zebrany. No rekordowy plon chyba, no bo tak dużego pola ziemniaków to jeszcze nie miałem. Także myślę, że uda mi się jakoś dorobić na tych ziemniakach. No i na kolejny sezon to pole już będzie troszkę w innej odsłonie, troszkę przerobione. Będzie połączone tutaj właśnie z tą łąką. No a łąka będzie tam w tamtym miejscu teraz za mną, które widzicie tam za chlewem. Także troszeczkę mniejsza pewnie niż ta, co jest teraz, ale dosyć sporo zapasów siana tam mam zrobione. Także jak na razie taka mała łąka powinna mi wystarczyć. No jeżeli będzie mi brakowało, no to jeszcze jakiś kawałek pola gdzieś sobie wygospodaruję dodatkowo do zasiania trawy. No i myślę, że będzie to spoko wyglądało. Jeszcze nie wiem, co zrobić z tamtym zagajnikiem, który teraz tam jest właśnie na tym polu. No bo troszkę on tam jest duży, troszkę szeroki. Nie wiem, czy się go pozbywać w całości, wyciąć tam wszystkie te drzewa, czy po prostu wyciąć tutaj te najmniejsze skrajne i troszkę go zmniejszyć, żeby nie był taki szeroki.
No troszeczkę tam jakiegoś uroku dodaję do tego pola. No zobaczymy, no zobaczcie tutaj z tej prawej strony te dwa najmniejsze drzewa bym mógł wyciąć. I tutaj z lewej strony to jedno i już troszkę by się zmniejszył, a mimo wszystko by tutaj został na tym polu i dodawał troszkę klimatu. Także być może w ten sposób sobie to tutaj ogarnę i wtedy zobaczymy, jak on się tutaj będzie prezentował. Dobra, ja mam prawie 90% w zbiorniku, także kolejny zbiorniczek będzie. Jeszcze tutaj sobie wjadę w ten rządek. No i lecę po czwórkę. Wysypywać to na przyczepę. Ok, tutaj mamy pełne. No muszę jechać aż na poprzeczniak sobie zawrócić, no bo tutaj się niestety nie wywinę. Tutaj sobie wyskoczę na asfalt i odwrócę się w tamtą stronę. No tylko muszę zobaczyć, czy nic mi tutaj nie jedzie, żebym nie wymusił. Wiecie, czwórkę skasować, no to by było. Kurde, największy ciągnik na gospodarstwie, największą robotę tutaj teraz robi. No to by naprawdę nie było ciekawe, także trzeba uważać jednak na tej drodze. Dobra, ja sobie tutaj podjeżdżam. Wysypię ten zbiornik, no i czwórkę sobie muszę gdzieś na bok przesunąć. Bo jeżeli tutaj bym chciał jechać teraz ten przejazd z drugiej strony, no to nie zmieszczę się tam. Także przestawię sobie ją od razu teraz, żeby mi tutaj nie przeszkadzała. No i będę sobie tutaj działał dalej z tymi wykopkami. Jak widzicie, roboty jeszcze co niemiara, ale nie będę was już tutaj tym zanudzał. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie tam kolejny raz łapeczkę pod tym filmem. Odezwijcie się w komentarzu, napiszcie, jak wam się podoba moja nowa przystawka do bizonka. No i trzymajcie się do następnego odcineczka. Cześć!